Dzień dobry. Dzisiaj będę robił tutorial, jak przygotować wyloty, wydech z okrętów, czyli mniej więcej coś takiego, tak jak widać w ten sposób te niebieskie końcóweczki. Do tego celu posłuży mi zwykła wata opatrunkowa, którą można nabyć w każdej aptece. Czyli tak, wyciągamy sobie trochę waty, niech będzie tyle. I co robimy? Mamy tą watę, jest jej trochę dużo, więc sobie powiedzmy trochę wyrzucamy. Ciągle za dużo, więc wyrzucamy. I ten oto kawałek przerywamy na pół. Łączymy go. Ponownie przerywamy na pół. I tak powiedzmy ile się da. I powiedzmy taki kawałek powinien nam wystarczyć. Skręcamy po obu stronach. I już mamy przygotowany element do tego, żeby stworzyć wydech. Ja już sobie wcześniej przygotowałem tego typu części. I tak, bierzemy sobie taki przygotowany, taką przygotowaną watę, przecinamy sobie na pół i tutaj skręcamy tą końcówkę przeciętą. Skręcamy w taki sposób, żeby stworzył się nam taki ogonek, prawda? O, coś takiego. No i ten ogonek sobie tutaj, końcóweczkę sobie przycinamy. O, w ten sposób, tak żeby było powiedzmy równo. Zostały mi tutaj jeszcze trzy okręty. Powiedzmy, że wykorzystamy sobie do tego elementu niszczyciel. Bierzemy sobie super klej i dolewamy klej do rury wydechowej naszego okrętu. O, no i jeszcze troszeczkę można dać, dobra. Powiedzmy sobie jeszcze troszeczkę sobie skręcimy, żeby ta końcówka, żeby ta końcówka w jakiś sposób wcisnęła nam się do silnika. O. No i ona sobie jest, ale coś, coś kiepsko mi to wyszło. Nadmiar sobie oczywiście możemy na spokojnie ściągnąć. O. Tu nam taki zostanie, powiedzmy, ładny warkocz. Resztę wyrzucamy, to co nam zostaje jest niepotrzebne. Bierzemy sobie kolejną część i też sobie skręcamy. Dobra, udało mi się w końcu przylepić w odpowiedni, w odpowiedni sposób. Ucinamy sobie końcówkę, czy nie naszą, ale warkocza i sobie tutaj modelujemy, prawda? W różny sposób.
Dobra, powiedzmy, że w ten sposób może być. Wyrywamy sobie tutaj, znaczy nie sobie, co jest tym wyrywaniem. I powiedzmy, że jest ciąg przygotowany. No i teraz malujemy niebieskim kolorem.